Chcieliśmy uczcić Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Przeważnie mówi się o bohaterach, mężczyznach. Kiedy na wydziale zadałem to pytanie, w jaki sposób uczcimy to święto, czy może jakiś konkurs, to nasze dziewczyny wydziałowe same podsunęły, a może o dziewczynach. No i pomysł już był. Należało tylko wybrać jakąś liczbę pań, dziewczyn, które by spełniały nasze wymogi konkursowe. A że tytuł filmu Siedmiu Wspaniałych się od razu nasunął i książka Szymona Nowaka o dziewczynach wyklętych, no to mieliśmy gotowy wstęp do konkursu i 7 postaci godnych ukazania, godnych podkreślenia i godnych upamiętnienia. Ich los to do każdej postaci osobny scenariusz filmowy. Ktoś by powiedział, że Krystyna Skarbek nie byłaby wyklętą. No ona była, ponieważ gdyby wróciła do Polski, to by pewno siedziała na Rakowieckiej i kto wie, co by było dalej. Danuta Siedzik jest ikoną wśród tych młodych dziewczyn. Ja chciałem tu wspomnieć postać koneckiej Inki, czyli Stefanii Firkowskiej-Feluś, której losy bardzo tragiczne, której grób nie wiadomo gdzie się znajduje. Kilka lat temu środowisko kombatanckie, środowisko patriotyczne postanowiło upamiętnić przynajmniej symboliczną tablicą w Skotnikach, w miejscu, gdzie ostatni raz widziano Stefanię Firkowską, zamordowaną przez funkcjonariuszy UB z Końskich.
Jaki był odzew na konkurs?
Konkurs cieszył się ogromnym powodzeniem, przerósł nasze oczekiwania. To ponad 100 uczestników, nawet włączyli się to Polonusi z Rosji, z dalekiego Krasnodaru.
Dziękuję pomysłodawcom tego konkursu, który przybliżył nam postać 7 wspaniałych kobiet. Dziękuję wszystkim uczestnikom, głównie młodzieży. Powiem tak, jak zastanawiałem się, co powiedzieć, to powiem jedno. Mogę na was zawsze liczyć, na młodzież powiatu koneckiego, naprawdę zawsze można liczyć. Zachowujecie się jak trzeba. I przykładem mógł być ten zeszłotygodniowy marsz, na którym bardzo dużo młodzieży było. I dzisiejszy dzień również jest tego przykładem. Bierzecie udział w konkursach, występujecie i przypominacie bohaterów, tak jak było dzisiaj. Mnie się łza zakręciła wokół, kiedy podchodziłyście i kładłyście kwiatki przy tych portretach tych bohaterek. Przecież niektóre z was mają prawie tyle lat, co Inka wtedy, tak? Ona też miała marzenia, miała plany, no niestety nie udało się ich zrealizować. Dziękuję za oprawę muzyczną chórowi, Alicji, no i oczywiście na ręce pani dyrektor dziękuję za występ dziewczyn ze szkoły ze Stąporkowa. Jeszcze raz dziękuję.